Te takie naprawdę groźne sytuacje mieliśmy na początku, kiedy kotłowało się w polu karnym Lechii dwukrotnie, a później mieliśmy tę sytuację Grzelczaka, teraz z kolei Makuszewski. Makuszewski przepchnął tę piłkę. Makuszewski sam pokonuje najprostszym sposobem Radosława Janukiewicza. Patrzył w kierunku dwóch kolegów. Miał tam i Grzelczaka, i Sadajewa. No i chyba trochę tym zdekoncentrował bramkarza Pogoni. No i w ten sposób pada gol dla Lechii Gdańsk. 33. minuta gry. Po ponad 300 minutach Lechia wreszcie się odblokowuje.
Dziwna to dla mnie bramka troszeczkę, bo widziałem po Makuszewskim, że niespecjalnie chce biec w kierunku bramki, patrząc na swoich partnerów, czy będzie do kogo dograć. Tutaj ograł Dąbrowskiego przy linii, patrzył, czy któryś z zawodników wyjdzie mu na pozycję. W końcu zdecydował się na strzał, no i daje prowadzenie swojemu zespołowi. No, trzeba też powiedzieć, że ten strzał nie był jakiś specjalnie mocny i precyzyjny, bo ta piłka przeleciała bardzo blisko bramkarza Pogoni.
I Makuszewski ponownie, zobaczmy, Makuszewski, szansa teraz Sadajew 0-2. No i znów Makuszewski ma ogromny wkład w tę bramkę, a defensywa Pogoni ciągle jest jakby myślami chyba jeszcze w Krakowie przy okazji poprzedniej kolejki.
No i wreszcie świetna akcja Makuszewskiego i wreszcie przełamuje się na polskich boiskach Sadajew. Czekaliśmy dobrych kilka kolejek na to, żeby wreszcie pokazał, czy potrafi zdobywać gole. No teraz miał sytuację ułatwioną, bo nie było w bramce już bramkarza, którego wyciągnął sprytnie Makuszewski. Świetnie wycofał tą piłkę do napastnika Lechii.